Zaraz położę się i zasnę. Bez zbędności. Bez wszelkich pierdolonych przeszkód. Bez jebania po krzakach. Bez nerwu. Bez stresu. Bez zmian. Bez względu na to, co się stanie wszędzie indziej niż w moim domu. No i... No i...
Nie wychodzę z siebie, chcę przekonać też ciebie. Za drogę kurwą ruchy są wykonywane w niebie. Tak jak w głodzie wkurwienie, tak jak w biedzie oświecenie. Strzelam do wszystkiego, zostawiam to co cenię. Nie rap ten na scenie, bo ja wiozę się z cieniem. Najpoważniej, najwyraźniej, Bozia chciała tego, znasz mnie? Jeśli znasz to wiesz, teraz gajer wszedłeś właśnie. Bajera słowa mowa ciśnie, nim bas nie zgaśnie. Nie obchodzi mnie co powiedziałyby gwiazdy, co wkręcają to gwiazdowanie sobie innym masz zdanie. Na temat, którego sensu rozwijki nie ma. Nie ma, omijam kurestwo i znikł dylemat. Nowy dzień jest, nowy dzień stres.
Ale nie zakręcam jointa, bo za dużo dziś słońca.
Gorąco jest dziś, w mieście full dziś. Lecz omijam te tematy, nie w głowie mi teraz szmaty. Problemy, które kapią, nie anioły nie łapią, ale każą wcześniej, abym każdy guzik zbroi zapiął. A co ja se każę, dyrektywa ukaże. I tu skapnie test wrażeń, życie moje pełne marzeń. Ej, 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 teraz do konfidentów ostródzkich, od puckich frajerzy już nie ma życia. A mówiłem, nie zapomnę kurwy Sienkiewicza. Kozaki na klipach, a języki w swoich cipach. Grubasie pierdolony w ryju dupa, a w niej tupet. Masz pisuarze, myślisz, masz tu jakiś układ, zapierdalasz po ulicach, jakby nic się nie stało. A przecież zjebałeś się mordą, ty se prawdą, to nie mało, to nie mało, to nie mało, to nie mało, to nie mało.
Co ty se kurwa wkręcasz?
I jeszcze do kolegów z tobą chcą to chyba ukryć. Tak jak tutaj stoję, będę wam cisnął bunkry, bo taki jestem człowiek, że gaszę takie kurwy, bo nie mają pokory, żeby zostać w domach. Co pocisk w tomach, co przemyślenie tomach. Ulice pełne w romach, którzy cisną jak w koronach. Dywany, kasztany i B M-ki na sprzedaż. Zarobieni są i tak, choć zarobić im nie dasz. Obojętnie, z czym tutaj nie wyjedziesz na ulicę. Nie spodoba się to czubą, to wyciągną nożyce i to wytną. Chyba że się spodoba, to łykną. Świat zależny od idiotów jest i zapierdala szybko.
Byłoby to o dwa razy więcej problemów niż mam. Na dobrą sprawę, moje życie to nieustający problem. Zaraz po...